Jak przeprowadzić się z kotem? Wbrew pozorom przeprowadzka z kotem jest dość łatwa. To znaczy przeprowadzamy najpierw wszystkie rzeczy z domu, takie ludzkie rzeczy z domu, meblujemy czy przygotowujemy do użytku chociażby jedno z pomieszczeń w nowym domu, a następnie przewozimy kota, koty czy inne zwierzęta, które mamy pod opieką i umieszczamy w tym jak najbardziej umeblowanym i zagraconym naszymi rzeczami i zapachami, które przewieźliśmy z domu pierwotnego, żeby kot umieszczony w tym pomieszczeniu czuł zapachy człowieka i zapachy domu poprzedniego. Oczywiście w tym nowym domu kot będzie potencjalnie miauczał, może ze stresu załatwić się poza kuwetą, chociaż w tym pomieszczeniu powinien mieć kuwetę ze swoim zasikanym i zasranym żwirkiem, żeby miał intensywny zapach, do którego może się odnosić, żeby miał transporter, do którego może się schować, żeby miał jakieś kryjówki, do których może się schować, odizolować, ale też z nich wychodzić i wchodzić w interakcję z człowiekiem. I dopiero po kilku dniach, w zależności od kota to będzie kilka dni, a dla innego kilka tygodni, kot sam zacznie wychodzić i eksplorować. Nie wyciągamy kota siłą, dajemy kotu samemu eksplorować nowe przestrzenie. Oczywiście po paru dniach możemy uchylić drzwi od tego pomieszczenia, żeby kot mógł sobie wychodzić z tego pomieszczenia na resztę domu i oznaczać zapachem na łapkach i oznaczać, ocierając się o przedmioty nowe swoimi zapachami. Jest duże prawdopodobieństwo, że kot będzie chodził za nami, tak? Bo kot jest zwierzęciem socjalnym, tworzy i z reguły ma bardziej lub mniej rozwiniętą, bliską relację z człowiekiem, ze swoim opiekunem, więc nawet jeżeli nowa, nowe otoczenie będzie dla niego stresujące, to jednak obecność człowieka, przebywanie człowieka, nie wiem, w innych pomieszczeniach e, będzie na tyle, może być na tyle silne, że kot mimo dużego stresu będzie, e, będzie chodził za człowiekiem. Możemy oczywiście w procesie przeprowadzki i zmiany otoczenia wykorzystać feromony, wszelkiego rodzaju środki lecznicze wspomagające stres, zmniejszające, po, pozwalające zmniejszyć stres, zwiększające odporność i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli mamy naprawdę duże wątpliwości, jak to indywidualnie przeprowadzić, możemy skonsultować taką sprawę z, z zoopsychologiem, z behawiorystą, który po prostu przygotuje nam indywidualny, dobrany plan do tego, jak przeprowadzić siebie, jak przeprowadzić kota, żeby jak najmniej zmniejszać, żeby jak najmniej wpływać stresowo na kota, szczególnie jeżeli mamy kota chorego, jeżeli mamy kota starszego, jeżeli mamy kota po różnego rodzaju przejściach. Natomiast trzeba po prostu pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy, że stres jest normalnym elementem e, funkcjonowania kota w rzeczywistości i jest to element, który pozwala kotu poradzić sobie z nową sytuacją. Unikanie stresu w stu procentach nie jest możliwe, kot będzie się stresował i to też powinien zaakceptować człowiek ze swojej strony. Trzymam kciuki za Wasze transporty, za Wasze przeprowadzki i pamiętajcie, że stan emocjonalny opiekuna wpływa bezpośrednio na zachowanie kota i na jego reakcję na, na stres, na zmiany, na, na to, co się wokół niego dzieje. Wy, jako ludzie, przede wszystkim odpowiadacie, jak zwierzę będzie reagowało na to, co się wokół niego dzieje.